Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
Jadson, dzień dobry.
Sprawdzimy dzisiaj dla Was kolejną propozycję z serii Tronsmart Element T6. Tym razem będzie to głośnik w wersji mini.
Dlaczego klatka piersiowa w przeciwieństwie do nas ma kasę? Bo żebra. Zostawcie łapkę i suba. My też pożebramy.
Charakterystyczne dla Tronsmarta biało-fioletowe pudełeczko skrywa w tym wypadku głośnik, kabelek do ładowania i dosłownie odrobinkę papierologii. Przejdźmy do wyglądu głośnika. No, klasyczna też dla T6 konstrukcja takiego walca, tylko w tym wypadku wzorowany trochę na Adsonie, niski i gruby. <laughs>
Ej, to ja powiedziałem przed.
Osie odgryz. Osie odgryz.
Chociażbyś powiedział, że cytuję. Pozwę cię o prawa autorskie.
Dobrze, wyłącz zarabianie na naszym filmie. <laughs> Tak, także to taka najbardziej przenośna może wersja, chociaż nie, bo tamte były troszeczkę, mam wrażenie, szczuplejsze. Ten się, jakby go ktoś nacisnął z góry i taki został rozlany. W każdym razie tkanina dobra, dobrze naciągnięta, mocna. Głośnik naprawdę powinien bez najmniejszego problemu wytrzymać czy jakiś upadek, czy nawet mocniejsze.
Ale w hamie była lepiej napięta. Nie ściągała się tak pod palcem, jak mocniej przejechaliśmy.
Ale w której chamie?
Tej takiej twin.
A, no dobrze. Możliwe, no to nie miałem okazji jej dotykać, ale spoko, wierzę Ci. No i tak, w zasadzie na tej tkaninie nie ma nic. Z tyłu z tworzywa, teoretycznie matowego, aczkolwiek delikatnie zbierającego odciski palców, więc trzeba będzie na to uważać, ale też dość łatwo to się wyczyści. Znalazł się po pierwsze sznureczek do zaczepienia czegokolwiek, gdziekolwiek i zaślepka, <laughs> która jest no, troszeczkę licha, mi się wydaje, za łatwo się otwiera, ale jeśli chodzi już o dopiętą jej sytuację, no to dopięta jej sytuacja, to wtedy już wygląda na to, że woda tam się dostać za bardzo.
No tak, bo mamy tylko IPX6.
No więc właśnie, też nie producent tu się nie chwali nie wiadomo jaką wodoodpornością, bo myślę, że zdaje sobie sprawę, że mogłoby coś tu się wydarzyć.
Nie, bo myślałem, że będzie siódemka, a faktycznie ona tak, bym powiedział, że taka bardziej mantowa jest.
No, może nie aż mantowo, ale raczej z tych takich głośników z niższych serii. Pod zaślepką gniazdo na kartę pamięci, gniazdo USB-C do ładowania i gniazdo 3,5 mm do odtwarzania muzyki przez źródło zewnętrzne. No i tak jakby ten garb, ten tył, plecki przechodzą w górny panel sterowania, na którym poza logiem, diodą znalazły się minimalne przyciski do sterowania, włącznik plus minus do zmiany głośności, play, pauza I mikrofon można spokojnie z tego urządzenia czy sterować asystentem głosowym, czy porozmawiać. Na spodzie, na drugiej stronie mamy taką membranę pasywną skierowaną w dół, jak w takich subwooferach downfiring. No i ona będzie miała odpowiadać za to, żeby ten bas jakoś z tego głośnika się rozchodził.
To jak w klasycznej T6, bo tam też był
Też tak było, dokładnie tak. No to jest dokładnie to samo. Jeśli chodzi o jego wymiary i wagę, to mamy tutaj średnicę tego walca 92 mm na wysokość 120 mm, waży około 560 gramów. Jeśli chodzi o dalszą część specyfikacji technicznej, od razu sobie pójdźmy dalej. 5.0 Bluetooth, mamy tutaj do 30 metrów teoretycznie zasięgu. No, może być wiadomo lepiej, może być gorzej, w zależności od ścian. Na pewno przez ściany 30 metrów się nie uda uzyskać. Jeśli chodzi o baterię 2500 mAh i nawet do 24 godzin odtwarzania muzyki na takim no, 30-50% od regulacji głośności, w około 3 godziny ładuje się do pełna i to już jest na przykład bardzo dobry stosunek czasu ładowania do czasu odtwarzania.
do czasu odtwarzania.
Do tego mamy już nie to co w Tronsmarcie Studio, klasyczne opcje takiego wygaszania podczas kiedy głośnik nie odtwarza żadnej muzyki, więc wtedy faktycznie tę energię oszczędza. 15 W mocy według specyfikacji. Jeśli chodzi o głośność tutaj maksymalną, to wyszło nam 86 dB.
I było całkiem przyjemnie.
I było nie najgorzej, też tak uważam. To jest tak naprawdę tyle z tej specyfikacji. Myślę, że możemy sobie spokojnie posłuchać i wtedy się wypowiemy.
O, jeszcze czerwony jest, ale czerwony jest ładniejszy.
Tak, kolorów jest dużo, no my dostaliśmy czarnego, ale no nic się na to nie poradzi. Jest jeszcze jakiś szary kamuflaż, a i moro typowe, ale jeśli chodzi o kolorystykę, to wiadomo, kwestia gustu. Można sparować dwa w TWS-ie. My tego nie możemy na dzień dzisiejszy sprawdzić, bo dwóch nie mamy.
Niestety nie mamy.
Jak zawsze, nasz klasyczny powód. Słuchamy?
Mhm.
No to słuchamy. Head is underwater. O!
Ale gra pięknie!
Przepraszam, właśnie to jest opcja, przykład tego, że wycisza się podczas nieużywania. Przejście będzie z iPhone'a na głośnik. Tylko długo się trochę łączy, mimo iż już był sparowany.
What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did to me. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I would let you get away with this. So don't you worry like that. You're not excuse to come back. Heads underwater.
Trochę cichej głośności, tak jak ja słucham sobie wieczorem.
Now don't you hurry like that. I'm ready for your attack. Heads underwater.
Jedziemy z następną. Don't Wanna Sleep, Swift. Na prośbę widzów damy trochę więcej utworów do słuchania. Idziemy dalej. A nie, może najpierw trochę rocka, bo jeszcze nie było nic. Red Revision Tainted.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious, I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hurt I feel deep within my bones.
Did you ever think of me and see the things I did? Sold my soul and everything, I was to the lowest bid. Crawled into your poison dog, yeah, every single time.
You got into my mind, you got into my mind. But all I ever wanted was you, but you left me alone inside this empty, broken walls. And I can't.
Jedziemy dalej. O, dawno nie było Pride Before the Fall.
Podnieś ręce.
Idziemy jeszcze dalej. Trochę tego hip-hopu.
I don't mind if you don't listen that much, 'cause some of y'all don't listen at all. The same shit that be pushing your buttons got the grown man having withdrawals. I don't mind if you don't listen that much. Yo, I just mind what you say for the crowd, 'cause some of y'all don't listen at all. Some of y'all don't answer that call. Realize the movie that I was watching, it's the end of the world. Illuminati is coming. Gather the boys and girls and watches it all unfurls. They clutching at all their pearls and no one asking for guidance. Stimulus check, won't you cash app that? I got niggas and they said that respect they black. Politicians and they said don't know how to act. That's why we sitting on the wrong track, back to the long track. And it's okay to be rich. My mama always.
No i teraz niech sobie tylko w tle przygrywa jak zwykle. Odsłuch.
No zaskoczył mnie pozytywnie.
Ha, jeszcze nie znasz najlepszego, ale zaraz do tego dojdę. Nie gra źle, co?
Nie, naprawdę gra bardzo fajnie. Chłopaki jeszcze przed testem spierali się troszeczkę, czy Tronsmart T6 Mini, dobrze mówię?
Tak.
T6 Mini gra lepiej niż Hama Twin. No i przyznaję tobie rację, że gra lepiej.
A ja jeszcze ciągle nie wyciągnąłem największego asa z rękawa.
Mianowicie czuć że ta membranka na dole pracuje.
Działa, nie? Aż jak się trzyma ręce na biurku, to czuć wibracje.
Tak, nadaje fajnej głębi temu głośnikowi. No i wyeliminowano dzięki temu, że on jest niższy i grubszy, problemy wieku dziecięcego, te szóstki.
Te drgania wielkie.
Te drgania, chodzenie. No a tu naprawdę czuć, bo wibrował mi telefon i efajek. Dlatego chciałem, żebyś wziął po prostu ręce z biurka, żeby zobaczyć, czy to my bujamy stołem, czy ten mały Tronsmarcik.
No to prawda, tak jak mówisz, przede wszystkim ten głośniczek daje sobie radę z basikiem. Oczywiście, że w tych najniższych pasmach to jest bardzo ciężko tutaj jakieś odwzorowanie tego uderzenia, ale naprawdę nie ma wstydu, w zasadzie w większości utworów ten bas był na wystarczająco przyjemnym poziomie, chociaż oczywiście no tutaj nie ma analitycznej jakiejś podziału na wysokie, średnie, no troszeczkę to wszystko jest taką jednością. Za to plusem jest to, że ten głośnik niezależnie czy stoi bokiem, przodem czy tyłem, to brzmi w zasadzie tak samo. Jest naprawdę tak fajnie rozłożone są przetworniki, że nie ma dla niego różnicy, z której strony siedzi słuchacz, on sobie poradzi i tak.
To jest dla osób, które lubią słuchać muzyki z każdego gatunku po trochu.
Dokładnie.
Bo wiadomo, że do rocka znajdziemy lepsze głośniki, bardziej analityczne, do klubu znajdziemy głośniki, które są głębsze, ale jeśli chodzi o taki głośnik uniwersalny do puszczania muzyki po prostu takiej dla przyjemności, bez wsłuchiwania się oczywiście w te wszystkie pasma wyszczególnione, no to naprawdę uważam, że jak na tak mały głośnik jest naprawdę bardzo fajnie.
Trochę z lepszym basem. Mhm. Mhm. I również właśnie przy najniższych głośnościach, kiedy ja sobie słucham nocą do snu, to naprawdę daje sobie radę. Tutaj tego się nie da tak odczuć, bo tu jest zawsze trochę hałasów, gdzieś tam coś się dzieje, ale naprawdę przyjemnie się go słucha przy, nazwijmy to, szafce nocnej, żeby sobie tam przed snem na niewielkiej głośności, żeby wszystkie te nawet minimalny basik sobie pukał, to jest dobrze. Zanim jeszcze powiem o cenie, to wspomnę o takich drobnych minusach, bo no ta membrana niestety ona nie jest niczym osłonięta, więc trzeba uważać. Z reguły jeśli tak stoi, to nic się nie stanie, ale jeśli by niefortunnie upadł na coś i akurat pech by chciał, że upadłby tą membraną, no to mogłaby się no, uszkodzić.
No przy małym dziecku też się nie sprawdzi.
No właśnie, no trzeba na to mieć uwagę. Druga rzecz, przyciski, no tutaj są już dużo lepsze niż w Tronsmarcie Studio, bo one przynajmniej w świetle dziennym są wyraźnie zarysowane. Niestety podczas właśnie takiego nocnego odsłuchu też dość ciężko jest wypatrzeć, co jest co. Do tego są małe i no nie jest tak łatwo w nie trafić, ale to jest takie, powiedzmy, czepianie na siłę. No i teraz myślę to, od czego można by zacząć ten test, albo co myślę Cię zaskoczy, bo ten głośnik można kupić za 85 zł.
To jak przepraszam, nie Tronsmarta, Tracera Splash L.
No to nawet nie chcemy ich porównywać.
Nie.
85 zł, teraz powiedz cenę Hamy, której testowaliście.
320 chyba regularna i 240 promocyjna.
Tak. No, tak, i w stereo jest super, ok, to jest zupełnie inny poziom, ale jako jeden głośnik, albo nawet jedna ta duża Hama stojąca, a jeden ten Tronsmart, to chyba też bym wolał Tronsmarta.
Tylko że tam mamy dwa głośniki. To tam wolałbym Tronsmarta.
No ale zważywszy na to, że kosztuje no, 3 razy mniej, to już na pewno bym wolał Tronsmarta. Ale mniejsza z tym, bo Tronsmarty zawsze cenowo były nieosiągalne praktycznie dla żadnych głośników. One są po prostu tak wycenione, że ciężko jest to pobić, nie ma co się tutaj oszukiwać.
Ale też nie wszystkie modele.
No ale zdecydowana większość, mało który był jakoś tak przesadzony cenowo. Bardzo długi czas odtwarzania, ma przede wszystkim autowyłącznik, No i ten dźwięk jest jak na 85 zł, to uważam, że jest super.
Ale długie jest połączenie po tym automatycznym wyłączeniu.
Długo się łączy, tak. To już zauważyłem też. Niestety zanim on załapie, to troszeczkę się schodzi, no ale to tam też jest taki minus, który powiedzmy, że możemy jeszcze jakoś przeżyć.
Możemy go traktować jak budżetowy, bardzo, bardzo budżetowy głośnik.
No, naprawdę, no nawet niech będzie, że za stówę, ale nie, no na Geekbuying.
Ja obstawiałem, że powiesz minimum 150 zł.
No właśnie, a na Geekbuying jest w tym momencie za 85. Na Banggoodzie też jest za 85.
Ale to nie jest żaden Black Friday?
No nie, no cena jest po prostu napisana 85. Wiesz, jak u nich jest. U nich jest całe życie Black Friday.
Właśnie.
<laughs> To jest inna sprawa. No, ale nie ma nic nawet, żeby napisane było, że jest jakaś promocja czy cokolwiek. No, 85, 77 i to jest cena. No, nawet jest, jeszcze kupony możesz zbić o 2%. <laughs> I wysyłka może być z Niemiec, z Hiszpanii, ale nie ma wpływu na cenę. No ciężko powiedzieć, jaka jest. Nawet gdyby kosztował stówę, to uważam, że i tak ciężko będzie znaleźć dla niego konkurencję, a za 85 zł, no to w ogóle nawet nic mi nie przychodzi do głowy, co by było blisko.
No tak, no patrz względem ceny, no to tak jak mówię, tylko Splash L. Ale no jakością dźwięku na pewno nie ma co ich porównywać.
No nie. Chociaż, żeby nie było, ten głośnik zostaje jeszcze z nami. Muszę zrobić po prostu blind testa z podobnymi głośnikami bryłowo czy wyglądowo, bo nawet będą tam dużo, dużo droższe głośniki i sam jestem ciekaw, jak wtedy, czy...
Czyżbyś chciał tam wrzucić Sonego?
No właśnie myślałem o Sonym i myślałem o Fresh and Rebel.
I Hamę bym tam dorzucił. Albo za tą właśnie jedną małą, albo zamiast Hamy Creativa Muvo Play, bo on też stoi tam bardziej bliżej ciebie, będzie no podobny gabarytami.
Którą? No właśnie, bardziej Creativa, tak myślałem. No i wtedy zobaczymy, czy to, co teraz nam się wydaje, ma pokrycie w rzeczywistości. Może na ślepo to troszeczkę inaczej będzie w zestawieniu z tamtymi głośnikami, ale tak sobie słuchając go, czy sam w domu, czy tak jak tutaj z tobą, no to po prostu robi dobre wrażenie i nikt by nie powiedział, że on może kosztować 85 zł.
No nie, w życiu bym nie powiedział.
No, także ma TWS-a możesz sobie zrobić dwa,
A on ma TWS-a. Czyli za 160 zł mamy stereo.
to wtedy już pewnie będzie mega dobrze. Tronsmart T6 Mini, ogólnie T6 to jest naprawdę udana seria i T6 Mini wpisuje się w tę definicję idealnie na kanale GiT. Jeśli nie macie jeszcze pewności, poczekajcie na naszego blind testa, ale myślę, że każdy z Was, kto kupi głośnik za 85 zł, grający w taki sposób przez 24 godziny i z odpornością na zachlapania, to nie będzie zawiedziony. Można się czepiać, ale to takie...
No nie. Można nawet wybaczyć tą zaślepkę za tą cenę.
Tak, no tak, no mówię. Cena jest wystrzałowa.
No jestem w szoku.
T6 Mini na kanale GiT, Adson w szoku, ale to jest głośnik inspirowany tobą. Ty też jesteś dobrym człowiekiem. On jest dobrym głośnikiem.
A wiecie, co robią bobry w internecie? Zaporę sieciową.
<laughs> Dobrze, tym firewallem kończymy już nasz test. Z wami dzisiaj Burzyk i T6 Mini.
A co?
Do zobaczenia.
Jest git.